Cześć, cześć, witajcie na kanale Sylwek. Witam Was, drodzy widzowie, po mojej krótkiej absencji. Ze mną jest gospodarz, czyli Sylwek.
Cześć, witajcie. Czyli co? Zaczynamy kolejny materiał związany z wielką kolekcją komiksów Bohaterowie i Złoczyńcy. Jest to tom 88 o nazwie
Batman, Gracz po drugiej stronie.
Mamy do czynienia ze zbiorem niezależnych od siebie opowieści o Batmanie, za które odpowiada kluczowy scenarzysta DC lat 80. XX wieku, Mike W. Barr. Dzięki kolekcji Hachette poznajemy teksty reprezentujące okres eksperymentów i podejmowania ryzyka w DC. Wydawca pozwalał twórcom takim jak Barr na eksplorację możliwości formy komiksowej. Dzięki temu przecierały nowe szlaki, zyskując miano thrillerów książkowych. Spotkałeś się z tym określeniem? Thrillery książkowe?
Nie spotkałem się z tym, więc jestem zaskoczony, że taki pomysł był. Ale
No to nie chcę cię wkopać, ale to było akurat we wstępie. <laughs>
ja wstęp przeczytam, ale nie skupiam się na nim. Bardziej się interesuję. Sorry, ma opisów co do zasady nie czytam, więc...
Jasne. Jasne, to już od razu powiem, co to znaczy thrillery książkowe, czyli to są dłuższe opowieści, które idealnie pasują do tego typu zeszytów, z którymi mamy teraz do czynienia. A z jakimi zeszytami mamy do czynienia, Szymonie? Opowiedz to.
No, generalnie mamy do czynienia po pierwsze z Batmanem Annualem 8 z 1982 roku. Następnie mamy Brave and the Bold, 200. ostatni jubileuszowy numer z lipca 83. Później mamy Batman Special numer 1 z 84 i 9 Annual Batmana z 1985 roku. Czyli po różne zeszyty, a jak się przyjrzymy też ilością stron, to faktycznie one są powiększone. To nie jest standardowa wielkość amerykańskiego zeszytu, czyli te 22-23 strony, tylko tak gdzieś 40 plus.
Więc przejdźmy może do pierwszego. Jest to Batman Annual 8. I przyznam, że choć współcześnie nie robi już wielkiego wrażenia, to od niego się zaczyna właśnie teraz najdłuższa pojedyncza przygoda, którą przeżył Batman, o jakiej kiedykolwiek mogliście przeczytać. Tak, z tego wynika, że jest to pierwsza z takich dłuższych, wielostronicowych opowieści. Stąd jest to istotna wzmianka i bardzo ciekawy pod tym względem zeszyt.
Natomiast o co w nim chodzi? Mamy do czynienia z Mesjaszem Karmazynowego Słońca. I zaczyna się w małym miasteczku, gdzie mieszkańcy zostają zabici przez tajemniczą siłę. Wkrótce ten sam los ma czekać również Gotham. Ale pojawia się jednak pewien ocalały.
Dziecko swoich czasów jeszcze sprzed kryzysu na nieskończonych ziemiach i ten powiększony format spowodował to, że mieliśmy trochę fabułę dłuższą, ale nie taką, do jakiej jesteśmy obecnie przyzwyczajeni, czyli te historie wielozeszytowe. Było okej. Nic wybitnego, ale okej. Czasami były jakieś takie głupiutkie zwroty akcji, ale Batman był Batmanem, był, znaczy no może nie do końca przyziemny w tym wypadku, ale nie było aż takich absurdów, jak zrobił to Chip Zdarsky w najnowszej serii. Chyba wiesz, do czego piję.
O, oczywiście, wiemy, do czego pijesz. Tak, jednak z czasem historia nabiera intensywności, kiedy Batman dowiaduje się, co i kto za tym stoi. Natomiast pozwolicie, że nie będziemy tego zdradzać. Przejdźmy z kolei do kolejnego rocznicowego wydania Brave and the Bold, czyli Odważni i Bezwzględni. Rysownikiem jest Dave Gibbons.
Tak, i od razu widać ten poziom rysunku, który jest bardzo fajny moim zdaniem, ale jak ja miałbym powiedzieć, czym jest ten komiks, to bym powiedział, że na początku jest ukłon z serialu z Adamem Westem. W takie głupiutkie scenariuszowo w założeniu. Typu zły chce pokonać Batmana, wrzuca mu wskazówki, spotkajmy się tu, przychodzi, jak łapie tego Batmana, to też zamyka go jakiejś mega dziwnej, wymyślnej pułapce po to, żeby on mógł uciec. To jest taki kreskówkowy schemat w założeniach. To nie jest, nazwijmy to, błąd scenarzysty, tylko to miał być po prostu taki, wydaje mi się, ukłon do lat 60. albo nawet 50. Tym bardziej, że mamy w tej fabule taki, nazwijmy to, przeskok w czasie, gdzie ta historia, mimo że są ci sami twórcy, już jakby jest dojrzalsza minimalnie, to też jest ciekawe.
Mnie ten komiks wymęczył, bo mamy tutaj ideę multiversum. Mamy Batmana z Ziemi 1, Batmana z Ziemi 2, jest jakiś antagonista, Nicolas Lucien, który przenosi się z jednej Ziemi, wciela się w postać swoją takiego sobowtóra z innej tej Ziemi, aby zrobić Batmanowi na złość. Więc moje odczucie było takie, jak najszybciej skończyć ten numer. Ale kończy się, co istotne, jest to ostatni numer serii The Brave and the Bold, czyli Odważni i Bezwzględni, dla upamiętnienia właśnie tej serii. Później przechodzimy do czegoś też bardzo dziwnego, to mnie zaskoczyło. Mamy tutaj Bat-Mite'a, mówi co myśli.
Jakiś chochlik, jakiś stworek bezpośrednio zwracający się do wydawcy Lena Wayne'a. Więc mamy takie przebijanie czwartej ściany.
Ja to pominąłem generalnie. Ja coś tam przejrzałem, zacząłem czytać to, co ten Duszek gada, ale bardzo, jak padło, tak wypadło. Ja w ogóle nie zapamiętałem, co on gada, bo to mnie nie interesowało.
Dobrze, natomiast najmocniejszą powieścią dla mnie jest Gracz po drugiej stronie. To historia, w której Batman staje naprzeciw swojego mrocznego odpowiednika, Wrata. I co mnie zaskoczyło, to to, że Wrat ma bardzo podobną genezę co Batman, ale z odwróconymi motywacjami. Komiks pokazuje ich konfrontację pełną napięcia i to mnie naprawdę zaskoczyło.
To jest fajnie pokazane, że każde zło ma, każdy inaczej, każdy dobry ma swój zły odpowiednik i w drugą stronę po prostu. I ci goście mogliby być super sojusznikami, ale właśnie przez te motywacje są arcywrogami, bardzo trudno jednemu drugiego pokonać. Znaczy, łatwiej ma ten gniew, ten Wrat, bo z prostego powodu. On o nikogo się nie troszczy tak naprawdę. W przeciwieństwie do Bruce'a, który ma swoich sojuszników, przyjaciół i na których mu zależy.
Tak, i pod koniec jeszcze wrócę do tego komiksu, bo tu jest świetna scena. Natomiast na zakończenie otrzymujemy cztery oblicza Batmana z fantastyczną okładką. Ona mi się bardzo, bardzo podoba. I jeżeli miałem coś powiedzieć na temat tych opowiadań, no mamy cztery oblicza. Dziecko, koniec dzieciństwa. Drugie oblicze mściciel. Oblicze trzecie detektyw. I oblicze czwarte człowiek perspektywy. Co miałbym o tym powiedzieć, o tym komiksie, to to, że on przede wszystkim pokazuje różne style artystyczne, różne też i podejścia do narracji, innowacyjną formę, taką zabawę z czymś, co ja kojarzę też z zabawami młodego detektywa. I to jest jeden genialny przykład na to. Dysponujesz już tą samą wiedzą, co krzyżowiec w pelerynie, spec od kryminologii, drogi czytelniku. On już wie, kto zabił Filipa Verona. A ty? Fajne zwrócenie się też do czytelnika. Dawno już czegoś takiego nie widziałem, ale właśnie to jest to, o czym ja wspominałem na samym początku, że tutaj wydawca dał pole do popisu twórcom i oni po prostu bawili się formą, więc każdy robił tak, jak chciał i to w sumie ogólnie wyszło.
Tak, bo to było, to nie były regularne serie, gdzie trzeba dbać o ten continuity, że coś jest kanoniczne, niekanoniczne, coś ma się prawo. Nie, to jest po prostu Elseworld, każdy się bawi po swojemu te klocki. Jak tak przyglądałem teraz, to mi chyba się z tych ostatniego speciala najbardziej, znaczy z tego ostatniego annuala, najbardziej spodobała ta pierwsza historia.
Tak, dla mnie tak samo.
Bo on ma tam Ja bym powiedział to, że ta śmierć, czy to, co się przytrafiło temu chłopaczkowi, to nie była... To było inaczej niż się wszyscy spodziewali. Dobra, nie chcę za dużo spoilować, bo to jest fajne, fajne domknięcie ten fabularne, jak się spotykałem na koniec Batman z tym chłopaczkiem. To jest naprawdę dobrze pokazane. Więc nie chcę za dużo powiedzieć.
Mhm. Tak, i za chwilę powiem, czy polecam ten komiks, ale chciałbym, żebyś to ty wyraził pierwsze zdanie. Czy można polecić ten komiks współczesnemu czytelnikowi?
A to nie jest takie oczywista odpowiedź, bo w przeciwieństwie na przykład do Nokturny, Nocnym Złodzieju, o którym jakiś czas temu gadaliśmy, to nie masz aż takiej spójnej, wciągającej historii, żeby się z kimś do końca utożsamić, bo tu masz wyrwane różne aspekty, historyjki troszeczkę głupiutkie, troszeczkę infantylne, no takie czasy. Jeżeli jesteś fanem stylu retro, to okej. Natomiast jeżeli męczą cię komiksy sprzed kryzysu na nieskończonych ziemiach, lubisz, jak wszystko jest kanoniczne, no to jest duże ryzyko, że się od tego odbijesz niestety.
Tak, dlatego nie uznam tych powieści za najlepsze. Nie każdy z nich jest wart przeczytania. Każdy z nich z kolei został nadgryziony zębem czasu. Nie mogę też tego tomu polecić fanom Batmana, ale tego współczesnego, współczesnych komiksów. Natomiast w pełni zgodzę się z informacją, która znajduje się na końcu tego komiksu, a mianowicie w świetnych posłowiach. I przeczytam ten malutki fragment. 4 anuale i wydania specjalne stworzone przez Barra i jego zespół w pierwszej połowie lat 80. XX wieku dają fascynujący wgląd w proces twórczy podczas dekady niezwykłych epokowych zmian w DC Comics, kiedy to artyści mieli więcej wolności, żeby próbować nowych rozwiązań. Tak, zgadzam się z tym określeniem, dlatego osoby, które cenią sobie historię Batmana, cenią sobie w ogóle historie komiksowe i DC, świetnie mają świetną okazję na to, aby zauważyć właśnie ten ciekawy proces. Proces, w którym DC pozwala twórcom na pewne innowacje, na pewne wprowadzanie pewnych świeżości. To dzisiaj jest stare, ale początkiem lat 80. to podejrzewam było po prostu świeże, nowe, zaskakujące. I w tym momencie, w 2024, no i 2025 zapasem, po prostu brakuje tej świeżości, którą tutaj udowadniają twórcy z lat 80., że potrafili coś zrobić nowego.
Ja bym jeszcze co innego podkreślił, jeżeli chodzi o warstwę graficzną, ponieważ współczesne komiksy, jakby to określić, często są, bym powiedział, bardzo kreskówkowe, plastikowe wręcz te te kadry często. Już taki styl, takie czasy, taki sposób narracji. Natomiast w tamtych latach 80. twórcy siadali z ołówkiem na desce kreślarskiej i tworzyli. I potrafili na przykład takie coś tutaj masz z perspektywą, fantastycznie ujęcie, po prostu z dołu. Jak sobie na to zobaczysz, ktoś musiał tam każdą tą cegiełkę tego muru dorysować i zadbać o to, żeby to sprawiało wrażenie.
Nie dajemy takiej jednoznacznej odpowiedzi, więc sami zdecydujcie, czy ten komiks należy do kręgu waszych zainteresowań, czy warto go kupić, to no już musicie podjąć sami odpowiedź. Ja go kupiłem, on mi się podobał jako taki zarys historyczny w świecie DC i świecie Batmana. Coś ciekawego.
No to wartość historyczna jest ogromna, bo dzięki temu poznajemy, jak to wyglądało na początku lat 80., jak mogli właśnie się bawić tymi eksperymentami, że nie musieli właśnie się tu trzymać ściśle określonych ram.
Aha.
No i mówię, jeżeli ktoś na przykład uwielbia serial z Adamem Westem, tą konwencję tego kampu, tej groteski wręcz, to tutaj znajdzie opowiadanie dla siebie. Jeżeli za to tego nie cierpi, to będzie go to odrzucało.
Dobrze, teraz chciałbym przejść do kilku ciekawostek. Mam tutaj przed sobą Batmana, nieopowiedzianą legendę i fajne jest nawiązanie do tego, więc witaj, spodziewałem się ciebie, zawsze odwiedzasz mnie tego dnia, zatem jesteś tą, której szukam. Nie poznajesz mnie, ale zaraz, ty nie jesteś Batmanem. Nie, przepani. Tak, ta przepani to jest pani, którą odwiedza Batman co roku. Do zobaczenia, panno Topkins. Proszę na siebie uważać. Dlaczego ją odwiedza, to już tego nie zdradzę, bo warto przeczytać właśnie Batmana, nieopowiedzianą legendę. Chciałem teraz sięgnąć po ten komiks, ponieważ tutaj pojawiają się takie charakterystyczne elementy graficzne, z którymi mamy do czynienia również i tu. Mamy Anniversary Batman Detective Comics numer 526 i no, mamy 200 numer Brave and the Bold. I z uwagi właśnie na Brave and the Bold, no to wygrzebałem z innej kolekcji naszej od Eaglemoss. Nie, tutaj mamy sporo numerów.
To było...
Mamy sporo numerów z Brave and the Bold. Ja tylko chcę pokazać, jakie mamy numery. Po kolei. 28, 30, 50, 54, 60 oraz 85. No i w tym momencie mamy 200 numer. I dodatkowo jeszcze mamy w tomie 22 ogólnie Odważni i Niezłomni, Władcy Losu. Ale to jest październik 2007. Czyli to jest jakby wznowienie, tak, tej zamkniętej serii z 1983 roku.
Dokładnie, wracałem. Bo to jest tytuł, który DC chce rzucić jakichś bohaterów, przywrócić, nazwijmy to dawno niewidzianych, to często właśnie uruchamia serię Brave and the Bold.
Mhm. Dobra, to teraz jeszcze na zakończenie polecane lektury. Długo wyczekiwany Green Lantern, Wojny Korpusu Sinestro, tom pierwszy.
To jest dubel, ale bardzo dobry dubel. Zobaczymy, jaka jest różnica w porównaniu z wydaniem Egmontu.
Tak, będziemy porównywać, będziemy o tym rozmawiać. I za miesiąc Batgirl Odrodzenie.
To będzie raczej nowość i wydaje mi się, że to będą pierwsze zeszyty DC Odrodzenia, ale pewny 100% nie jestem, ale pasuje mi do DC Rebirth.
Mhm. Tak, przekonamy się, jak będziemy mieć. Dobrze. Dzięki za uwagę. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Hej. Dobra, ale to nie koniec. Na zakończenie jeszcze jedno pytanie do ciebie, Szymonie. I w sumie do was tak samo. Zrobimy taki krótki quiz. I od razu odpowiedzcie. To jest ta scena. Kojarzysz ją? Pewnie tak. Mamy tutaj, słuchajcie, mamy tutaj pewnego proroka, który przeżył właśnie tą masakrę w miasteczku, o którym wspominałem.
No byłem
Popatrzmy, co on mówi. Moje imię i moja wiara są wystarczającymi dowodami niedowiarki. Albowiem zwą mnie Set, tak jak nazywał się trzeci syn Adama. Trzeci syn Adama i Ewy. Czy Adam i Ewa mieli trzeciego syna? No, mieli Kaina i Abla, prawda?
oficjalnie, ale nigdy się nie uczyliśmy o tym, co było dalej, czy to byli ostateczni, bo po tym Set to się raczej kojarzy z imieniem takim diabelskim, że tak powiem.
Egipskim. Bóg, gdzieś tam Bóg z Egiptu.
Z jakimś śmierci, coś takiego.
Mhm. Czy oficjalnie mieli Adam i Ewa trzeciego syna? 3, 2, 1. Tak. Jest to w Biblii, w Piśmie Świętym.
O, nie wiedziałem.
Czytam. Set i jego potomstwo. Adam raz jeszcze zbliżył się do swej żony i ta urodziła mu syna, któremu dała imię Set. Gdyż, jak mówiła, dał mi Bóg innego potomka w zamian za Abla, którego zabił Kain. Setowi również urodził się syn. Set dał mu imię Enosz. Wtedy zaczęto wzywać imienia Pana. Kto o tym wiedział? Dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia. Hej!